Witajcie, moi widzowie drodzy! Dzisiaj zagramy na snapshocie do 1.17. Oczywiście będziemy tą serię survivalową nagrywać na przemian z Valheimem. Dobrze, no to zrobimy sobie świat. Stwórz nowy świat. Nowice 1, 7, Jadownice 17, tyk, przetrwanie. Tak, stwórz świat. Będziemy zaraz. Ładuje nam się świat. Oczywiście zewnętrzny wygląda jak normalny, ale może uda nam się trafić zaraz koło góry. Chyba nie ma do niej. Ja kiedyś widzę, no to o liski. Pierwsze. W ogóle mi się nie podoba na tym biomie. No nie ma miejsca na bazę gdzie. Ale fajny biom do takiego klimatu. O, tutaj będzie coś odpowiedniego. Oho. Dość pokaźny teren. Się szykuje. Najpierw zetniemy drewno, żebyśmy coś cokolwiek mieli. No tutaj będzie coś dobrego. No i widzicie, i to jest normalny biom. Gdzie miał dwa typy drewien. Dobrze, najpierw trzeba zacząć od craftingu. Gdzie może być? No tam jest góry. Góry, czyli widzę takie pokaźne góry do mieszkania. Tam domieszkam. Będę po drodze ścinać drewno.
To jest cel naszej wyprawy. Ja będę mieć domek w górach. No w takim pagórku. No i proszę. Jak wejdzie się na tą górkę, no to... No i widzicie! I kozy! I kozy są! W pierwszym odcinku kozy! Witam kozy. I ruda od razu miedzi. No to stwórzmy tutaj crafting. O, proszę. O, no i takie o, łatwiej. No już mamy crafting. No to trzeba zrobić więcej. No i będę mógł patyki zrobić. No i od razu kilof i miecz. No miecze nie, miecze nie, nie, miecze nie. Siekierka. O, proszę. Jest w ogóle, co wypada z tej kozy? Co wypada z kozy? Tylko expa wypada. No to gdzieś jest tutaj, o, krowa. Mumu. Nie, nie krowę, nie, nie krowę. Jest tu świnia.
A może mi uda się zrobić... Widzieliście to? Czy wy to widzieliście? O, tutaj będzie... No i na łóżko będzie nasz od razu. No i zrobimy coś takiego prostego z drewna. O, no proszę. No i proszę. Chociaż nigdy mi się chyba... O proszę, to jest innego drewna to jest. Gdzie są drzwi? Tutaj na pewno gdzieś muszą być drzwi. No gdzie są drzwi? Nie no. Dobrze. A, to my jesteśmy. Bo tak się. Proszę. Zapomniałem, że do craftingu. To jest blok. Gdzie było? To musi być tu. O, jest drzwi.
A tutaj jest miedź. Dobrze, trzeba będzie wykopać z kilofem. No po prostu to mi się najlepiej trafiło. Złoże nowej rudy. A nie, chyba tego jest potrzebny żelazny kilof. Do żelaznego potrzebny jest kamienny. Piecyk. Cyk. Teraz zbudujemy piecyk. O, proszę. Jest pierwszy dzień. A zbudujemy sobie już piecyk. O, proszę. Piecyk. Noc. O, proszę. O, proszę. Trzeba będzie coś skraftować z kamienia. Coś na pewno będzie. Coś zostawimy. Już w pierwszym dniu tyle zrobiliśmy. Ciekawe, w jakim dniu będziemy mieć. Coś w kilka dni musimy chować się przed mobami. Czy po prostu tak. Trzy owce.
O, proszę. Gdzie? Kamienne rzeczy. I jeszcze brakuje mi patyku, żeby zrobić sobie patyki. Oj, proszę. Dobrze, no to następne trzeba będzie wykopać żelazo. Tylko najpierw popatrzę na kozy. Węgiel! Będziemy mogli zrobić pochodnie w naszym domu. Jak ja lubię mieszkać w górach. Na szczycie góry jest śnieg. Straciłem jeszcze jednego serduszka. A, nie potrzebuję was. O, straciłem, ale bez głodu. Trzeba będzie się kopać. Węgiel. Taki zły pomysł to robić. Dobrze, ale schodzimy na dół. To można. Nie, lepiej nie ryzykować. Lepiej nie ryzykować. Na pewno myśli tak. Wszystko lepsze od kamienia kopie się żelazem. Drewnie. Trup.
On to mógł zrobić? Pochodnie? Nie, to jest dźwignia. Jest pochodnia. O, jest pochodnia. Problem. Może tutaj coś znajdziemy. O, proszę, tak sobie rozszerzę mój dom. No to widzowie, to będzie zmienne. Ale fajnie, że kozy już są. Po prostu. Nie, po prostu z ciekawości. Jak to... Co to było? Koza pewnie. Koza wydaje takie... Witaj, koza w jaskini. Ale mi narobiło strach. Ale mi narobiło stracha koza w jaskini. No, ten węgiel jest po prostu taki częsty. Kolejna jaskinia. Już to jest wielka. O, dzięki. Dzięki. To on wyszedł chyba z tej jaskini. No to... Myślę, że to jest takie wielkie złoże żelaza. Żelazo nie jest na takim poziomie. A co to jest? O. Dobrze, to ja już podziękuję Mojangowi. No to tyle na pierwszym odcinku nam się udało zrobić. No to...